Czy wiesz, kim jesteś? Czy znasz swoje mocne i słabe strony? Czy wiesz, co powinieneś w życiu robić, aby efekt tego był największy, a ty abyś odnosił, abyś odnosiła satysfakcję? Jeżeli tak, to super, jeżeli nie, to zapraszam na film. No właśnie, dzisiaj taki film na końcówkę roku 2024. Wkrótce będę nagrywał kolejny odcinek na temat postanowień noworocznych i tego, jak te postanowienia noworoczne wprowadzić w życie tak, aby one przetrwały styczeń, bo większość ludzi przestaje realizować swoje postanowienia noworoczne w styczniu, ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o czymś, co jest moim zdaniem bardzo ważne. Tym czymś jest poznanie siebie. Przymierzam się do takiej serii o rozwoju osobowym, o tym, jak pracować lepiej, jak pracować, aby mieć może więcej pieniędzy, ale przede wszystkim więcej satysfakcji, jak tworzyć rzeczy potrzebne innym, jak tworzyć rzeczy potrzebne innym, które innym będą pomagać, a przy okazji samemu się rozwijać. Ale ta seria ujrzy światło dzienne, myślę, że w styczniu, w lutym. Ale wracam do tematu tego konkretnego odcinka. Pokolenie naszych rodziców szło do pracy i nie myślało zbyt wiele o tej pracy. Większość z naszych rodziców pracowała w jednym zakładzie, może czasem w dwóch, przez całe życie, przez 30, 40, 50 lat. Ich podejście do pracy było takie, że gdybyśmy zapytali dzisiejszego 60 czy 70-latka, czy praca sprawiała ci satysfakcję, to kompletnie nie wiedzieliby, o czym mówimy. Praca to praca. Tak na ogół odpowiadają. Natomiast to młodsze pokolenie 40, 30 czy 20-latków coraz więcej uwagi zwracamy na to, żeby praca nie była udręką, mordęgą, ale żeby była dobrze realizowana, ale przez to także sprawiała nam satysfakcję. Zarówno od strony finansowej, ale nie tylko od strony finansowej. Coraz częściej widzą to ludzie, coraz częściej widzą to pracodawcy. Sam zatrudniam osoby i zależy mi na tym, aby osoby, które chcą pracować w moich firmach, aby były pewne, że to sprawia im satysfakcję. Jeżeli praca będzie wykonywana ze zmuszenia się do czegoś, to ona nigdy nie będzie tak efektywna jak praca, którą lubimy, która sprawia nam satysfakcję. Tak jest moje zdanie, chociaż są różne opinie na ten temat. Ale idźmy dalej. Aby dowiedzieć się, do czego się nadajemy, czy jakaś praca jest dla nas, powinniśmy poznać siebie. I są różne sposoby. My w naszych firmach najczęściej prowadzimy coś takiego jak staże. Bierzemy osoby i przyuczamy do zawodu, a w międzyczasie sprawdzamy już w praktycznych działaniach, czy dana osoba ma takie cechy i czy nadaje się do jakichś zadań, które chcemy im powierzyć. Ale nie każda firma ma taką filozofię. Ale jeżeli nie jesteś właścicielem firmy, tylko jesteś człowiekiem, który szuka gdzieś pracy, to wydaje mi się, i ten film jest przede wszystkim dla takich osób, to wydaje mi się, że warto poznać siebie. I z jednej strony w szkolnictwie, kiedy chodzimy do szkoły, to mówią nam nauczyciele o tym, że są różne cechy osobowe, że są różne osoby, są cholerycy, są sangwinicy i tak dalej. Ale mam wrażenie, że cały czas ta wiedza jest bardzo zdawkowa, jest bardzo minimalna i tak naprawdę nie jest wystarczająca na dzisiejsze czasy. Chciałbym podzielić się w tym filmie dwoma takimi sposobami, dwoma testami, który może wykonać każdy z Was. Po co? Po to, aby poznać lepiej siebie, aby zaplanować jakąś swoją karierę, albo żeby się po prostu dowiedzieć, do czego się nadaje, a do czego się nie nadaje. Dlaczego to jest ważne? Moglibyśmy wyobrazić sobie taką sytuację, kiedy młody człowiek czy młoda dziewczyna po szkole jakiejś związanej z rachunkowością w naturalny sposób chciałaby pracować w biurze rachunkowym, ale jednocześnie ta osoba ma takie cechy jak nie lubi pracować przy komputerze, nie lubi siedzieć długo w jednym miejscu, niezbyt idzie jej z matematyką i nie jest zbyt dokładna w tym, co robi. Kiedy taka osoba trafi do biura rachunkowego, to prawdopodobnie ona będzie się męczyć i być może cała firma poniesie negatywne skutki zatrudnienia jej. Osoba może nie być w stanie wysiedzieć 8 godzin i wklepywać dane na komputerze. Może się okazać, że przy wprowadzaniu tych danych będzie wprowadzać błędy, nie będzie chciało jej się sprawdzić tego, co wprowadziła i w konsekwencji ona będzie się męczyć, bo praca jest ewidentnie nie dla niej, a firma może ponieść konsekwencje nawet finansowe, gdyby okazało się, że Urząd Skarbowy trafi do takiej firmy i wykryje w niej błędy. To jeden z przykładów, ale przykładów tych moglibyśmy mnożyć. Są pewnie tysiące takich sytuacji, gdzie ktoś jest w jakiejś firmie i w jakiejś pracy, do której się nie nadaje. Oczywiście nie zachęcam od razu do tego, aby rzucać pracę i szukać swoich wymarzonych, idealnych prac, chociaż zachęcam do tego, abyśmy myśleli w sposób przedsiębiorczy. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł na własną działalność, to warto rozważyć, czy nie powinien iść w tym kierunku, chociaż od razu też zgaszę może entuzjazm wielu z Was. Nie każdy nadaje się do prowadzenia własnej firmy, ale o tym może opowiem w kolejnych odcinkach. Jak poznać siebie i po co? Moja historia, historia mojego życia, zbliżam się już do 50, wygląda tak, że w swoim życiu podejmowałem się wielu prac. Kiedy wchodziłem na rynek pracy po skończonej szkole, Problemem było ogromne bezrobocie. Dlatego próbowałem podejmować się różnych prac. W międzyczasie też założyłem firmy, które na początku kompletnie nie szły. Później udało się, że te firmy zaczęły działać i do dzisiaj prowadzę. Ale nie tak było od początku. Podejmowałem się różnych prac i po jakimś czasie zauważyłem, że niektóre prace sprawiają mi przyjemność, a niektóre są dla mnie tak ciężkie, że po 8 godzinach pracy, czasami nawet po 4 godzinach pracy przychodziłem do domu tak zmęczony, jakbym, nie wiem, pracował w kamieniołomie. Zacząłem się zastanawiać, jak to możliwe, ponieważ obiektywnie nie robię trudnych rzeczy, nie robię ciężkich rzeczy, nie robię rzeczy, które powinny mnie męczyć, a mimo wszystko ja przychodziłem tak zmęczony do domu, że nie byłem w stanie funkcjonować. Wtedy nie wiedziałem jeszcze o różnych testach osobowości, dlatego też borykałem się sam z tym problemem. Aż wreszcie trafiłem na dwa takie testy, o których chcę dzisiaj powiedzieć i po wykonaniu ich wiele mi się rozjaśniło. Zobaczyłem, jakie są moje mocne strony, jakie są słabe strony. Zobaczyłem, na czym mogę się skupić i co mogę robić dobrze, a co powinienem zlecić komuś innemu albo poprosić kogoś innego o to, aby to zrobił, aby się tym zajmował. No właśnie, te dwa główne testy, o których chcę dzisiaj powiedzieć, mam nadzieję, że pokrótce i w komentarzu, w opisie do tego odcinka umieszczę Wam więcej linków, abyście mogli sobie bardziej ten temat zbadać. Staram się, aby filmiki były dość krótkie, bo wiem, że nie mamy czasu na to, aby siedzieć przed internetem i nie powinniśmy za dużo czasu marnotrawić w internecie. Okej, ale co to za testy? Pierwszy test, o którym chciałem powiedzieć, to test Gallupa. Nie wiem, czy słyszeliście o nim. Na stronie testu Gallupa mamy takie informacje. Czy wiesz, co wyróżnia cię w twojej pracy? Czy wiesz, jakie są twoje mocne strony? A może myślisz, że nie masz talentów? Przecież nie śpiewasz, nie lubisz rysować, nie uprawiasz żadnego sportu profesjonalnie. Nic bardziej mylnego. Każdy z nas posiada nie jeden, ale kilka silnych stron. Każdy z nas posiada kilka talentów. Dalej czytamy. Dlaczego warto? Badania pokazują, że ci, którzy świadomie skupiają się na swoich talentach, mają 3 razy lepszą jakość życia. Są 6 razy bardziej od innych zaangażowani w swoją pracę. I oczywiście myślę, że to są pewne umowne liczby, nie ma tam odnośników do żadnych badań, ale myślę, jestem przekonany, że wszyscy się zgodzimy z tym, że osoby, które czerpią przyjemność ze swojej pracy, tak jak mówiłem, nie ma pracy bez stresu, nie ma pracy idealnej, w której nigdy nie będziemy zdenerwowani, ale generalnie są takie rzeczy, które lubimy robić i są takie rzeczy, których nienawidzimy robić. Myślę, że wszyscy się z tym zgodzimy, że jeżeli robię coś przez 8 godzin, czego nienawidzę, Tak jak mówiłem, może się okazać nawet, że przez 4 godziny, jeżeli robię coś, czego nienawidzę, to wpływa to na całe moje życie. To wpływa to później na moją rodzinę, to wpływa to na relacje z moimi bliskimi, z żoną, z mężem, z dziećmi i to może zniszczyć nawet te relacje rodzinne. Czasami się tak mówi i pojawiają się takie filozofie o tym, aby oddzielać pracę od życia. Są osoby, które są w stanie to zrobić, ale większość z nas nie jest w stanie oddzielić całkowicie tego, co dzieje się w pracy, od tego, co dzieje się w domu. Test Gallupa to badanie oparte na wieloletnich badaniach i pracy Donalda of Cliftona. Zapewnia nie tylko spojrzenie na nasze talenty, ale też ukazuje, jak skoncentrowanie się na nich może przynieść wyjątkowe rezultaty. Instytut Gallupa od ponad 40 lat prowadzi na całym świecie badania nad mocnymi stronami. Podstawą tego badania są 34 talenty, które są badane podczas tego testu i spośród tych talentów otrzymamy 5, które są naszymi mocnymi stronami. I od razu powiem, nie chodzi tu o talent plastyczny, muzyczny, sportowy. Te talenty to na przykład aktywator. Osoby, które szczególnie wyróżnia cecha aktywator, przyczyniają się do realizacji zadań dzięki temu, że potrafią swoje myśli obrócić w czyn. Analityk. Osoby, które szczególnie wyróżnia cecha analityka, poszukują powodów i przyczyn. Te wszystkie cechy są bardzo dobrze i bardzo dokładnie opisane. Test trwa około 40 minut, 30-40 minut, gdybyście chcieli do niego usiąść, to ja zachęcam, aby znaleźć takie miejsce, żeby wam nikt nie przeszkadzał. Na pytania trzeba odpowiadać dość szybko. Jeżeli ktoś zacznie z nami rozmawiać, jeżeli będzie nam przeszkadzał, to ten wynik może być nieprawdziwy po prostu, bo pominiemy coś albo źle odpowiemy na jakieś pytania. I to, co może najważniejsze, mi ten test pokazał bardzo wiele o mnie. To jest dość ciekawe, ponieważ nie wiem, jak wy funkcjonujecie, ale ja miałem różne myśli na swój temat. Myślałem, że do czegoś się nadaję, myślałem, że coś powinienem robić, ale dopóki nie dostałem wyników tego testu, były to takie moje myśli bardzo subiektywne. Cały czas się zastanawiałem, czy ja sobie czegoś nie wymyślam, czy ja sobie czegoś nie wmawiam, a może ja mam jakąś wybujałą fantazję i myślę, że powinienem robić to, a tak naprawdę powinienem się zająć jakimiś zwykłymi, prostymi rzeczami. Mi ten test pokazał tych 5 moich mocnych cech i przyznam szczerze, że kiedy czytałem wyniki tego testu, byłem w szoku, byłem pod ogromnym wrażeniem, dlatego że w zasadzie wyniki tego testu dokładnie opisywały moją osobę, to co ja o sobie myślałem, ale nie potrafiłem tego ubrać w zdania i dochodził ten element, że cały czas zastanawiałem się nad tym, czy ja sobie nie wymyśliłem jakiejś fikcyjnej swojej osoby, którą bym chciał zostać, a ta osoba nie istnieje, to jest tylko moja fantazja. Bardzo wiele rzeczy, myślę, że 95% tego, co myślałem o sobie, ten test mi potwierdził. Okej, drugi test. Myślę, że równie ważny. Tamten test, tak jak mówiłem, można wykonać badanie za chyba 115 zł, gdzie pokazuje 5 naszych głównych cech. Można rozszerzyć to o opis wszystkich cech. Ja zachęcam każdego i widziałem wiele opinii na temat tego testu, które też zachęcały do rozpoczęcia od tej prostszej wersji, może nie prostszej, ale tej wersji 5 mocnych cech. Jeżeli ktoś przepracuje je, jeżeli ktoś zobaczy, dlaczego one działają, wprowadzi w życie wnioski z tego, można przejść dalej, chociaż większość ludzi zgadza się, że nie jest to konieczne. Ten test opiera się głównie nad tym, aby pracować nad tymi mocnymi cechami i nimi, tymi cechami, które mamy, pracować dla innych. Drugi test. Test 16 osobowości. To jest także test, który dla mnie był bardzo ważny. W różnych przedziałach czasowych trafiłem na oba testy. I to jest znowu test, który jest bezpłatny, więc jeżeli ktoś nie ma funduszy, może zacząć od tego. I ten test też bardzo dużo pokazał mi o mnie. Tutaj znowu mamy tą samą mechanikę. Siadamy przed komputerem, uruchamiamy test. Link do tego testu znajdziecie w notatce do odcinka i odpowiadamy na pytania. Najlepiej nie myśleć za długo, tylko wybierać właściwe odpowiedzi. Zwykle jest to dość proste. Jeżeli nie wiemy, jaką odpowiedź wybrać, no to trzeba wybrać coś, co jest pośrodku pomiędzy dwoma naszymi zdaniami. Nie chcę podawać pytań, <laughs> żebyście nie byli nakierunkowani już i nie myśleli wcześniej o tym, jak odpowiedzieć na jakieś pytanie. Ostatnio rozmawiałem z moją córką, zachęcałem ją, kończy niedługo liceum, do tego, aby zrobiła właśnie takie testy i zrobiła, i to też była pod wrażeniem tego, jak ten test odwzorowuje jej osobę. Zależało nam na tym, aby trochę ukierunkować jej karierę, aby zastanowić się nad tym, na jakie studia powinna iść, jakie będą dla niej dobre. I młodzi ludzie od 16 roku życia mogą ten test już wykonywać. Ok, test 16 osobowości. Ten test jest też ciekawy, bo można go zastosować do budowania zespołów w firmach. Ten test pomaga zrozumieć siebie, pomaga poskładać zespół z różnych cech osobowości. Podam może krótki przykład. Gdybyśmy wzięli dwóch liderów do jednego zespołu, na przykład 10-osobowego, to jest bardzo duże ryzyko, że tych dwóch liderów i ich mocne osobowości rozbiją ten zespół.
Nie będę wchodził w więcej szczegółów, po to, aby nie zdradzić za dużo z tego, jak te testy są wykonywane i co one mówią o nas. Zachęcam do tego, aby je zrobić, tak jak mówiłem, podobnie jak w przypadku testu Gallupa, kiedy otrzymałem odpowiedź kiedy wykonałem ten test i ten test przeanalizował, jaka jest moja osobowość, kiedy otrzymałem tę odpowiedź, także byłem pod dużym wrażeniem tego, że to bardzo mocno wpisuje się w to, co ja myślę o sobie. Oczywiście nie zachęcam, nie chcę, aby ten film zachęcał do ciągłego badania siebie, do ciągłej analizy, do jakiejś psychoanalizy, do ciągłego chodzenia po psychologach czy psychiatrach i pytania, kim ja jestem, nie mogę odnaleźć własnego siebie. Ja raczej zachęcam do tego, aby działać, aby wziąć sprawy w swoje ręce. Jeżeli jesteśmy niezadowoleni z życia, to zachęcam do tego, aby zastanowić się, dlaczego jestem niezadowolony. Być może taki test pomoże nam sprawdzić i odkryć to, dlaczego jestem niezadowolony z pracy albo z tego, co robię. Być może ten test pomoże nadać jakiś kierunek, być może ktoś z Was myśli o jakimś dziele, o jakiejś firmie, a może o jakiejś fundacji czy jakimś stowarzyszeniu, które miałoby pomagać innym. Może ktoś z Was chce się włączyć w coś takiego. Warto zrobić takie testy po to, aby zobaczyć, w jakim kierunku powinniśmy iść. Nie po to, żeby wciąż siebie analizować, ale po to, aby lepiej siebie poznać. Jeżeli ktoś z Was robił takie testy, te testy wykonuje się, większość zaleca, aby wykonać je raz w życiu, ponieważ nasza osobowość nie zmienia się tak bardzo, szczególnie w tych sferach. Jeżeli ktoś z Was robił takie testy, to warto może wrócić przed Nowym Rokiem, zastanowić się, co w tych testach było, czy idę i żyję zgodnie z tymi testami, czy nie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie zawsze da się znaleźć pracę, czy pełnić takie funkcje, jakie byśmy chcieli, ale myślę, że to jest fajny kierunek do wskazania tego, pamiętając o tym, że nasze życie nie jest bez sensu, że każdy z nas został stworzony po coś, że jesteśmy tu na ziemi po coś, że powinniśmy zmieniać tą ziemię po to, aby ułatwiać innym życie, no i sobie także. Okej, kończę, aby ten film nie był zbyt długi. Mam nadzieję, że on jest w jakiś sposób ciekawy. Zachęcam do zaglądnięcia do notatek pod tym odcinku. Tam będą linki do tego, jak te badania wykonać. Zachęcam, abyście zerknęli do tego i cóż, proszę też o lajka, jeżeli film Wam się podobał. Jeżeli materiał Was zainteresował, to będę wdzięczny za subskrypcję, to bardzo mi pomaga. Możecie napisać też komentarz o tym, co sądzicie na temat takich testów, czy wykonywaliście je. Jeżeli materiał jest ciekawy, to zachęcam też i proszę, podzielcie się z innymi, może komuś też pomoże.
Popatrzeć na siebie z pewnej perspektywy i upewnić się w tym, czy idę w dobrym kierunku, czy w złym, może zachęci kogoś do zmiany jego życia na lepsze. Za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia.